Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. Ten wstępniak nie jest tutaj przypadkowo, ponieważ mimo że jest to sraf sprzed patchu, tego, który ten sraf nerfił, to moi drodzy, te zmiany, o których chcę wam dzisiaj trochę poopowiadać, są bezpośrednio takim delikatnym nawiązaniem, wydaje mi się, do tego, co było kiedyś. I nie mówię to bez powodu, ponieważ za chwilę dowiecie się, dlaczego tak uważam i dlaczego część tych zmian, o których wam powiem, jest po pierwsze oczywiście bardzo ciekawych i w niektórym aspekcie bardzo dobrych. Część ludzi na pewno nie będzie z nich zadowolona, ale niektóre z tych rzeczy są po prostu wyjęte z Battlefielda 3, z tej mechaniki, jaka była w Battlefieldzie 3, co moim zdaniem jest dobrym posunięciem, ponieważ było tam parę takich rzeczy, które mi osobiście się podobały. Także za chwilkę zabierzemy się za to, co się tak naprawdę pozmieniało na CTE jeszcze, ale na pewno te rzeczy przynajmniej w części wejdą do normalnej wersji gry w późniejszym czasie. Ale zanim o tym, to chciałbym wam jeszcze przypomnieć o tym, że oczywiście mam wtyczkę razem z Mestre, która informuje o różnych rzeczach, także jeśli jeszcze jej nie pobraliście, to bardzo serdecznie zachęcam do pobrania i przetestowania. Wszystkie linki macie w opisie, tak samo jak macie linki do pełnej listy zmian, która jest aktualnie testowana na CTE, również w opisie w języku angielskim. Ja tutaj tylko wspomnę wam, oczywiście w języku polskim, o paru najważniejszych kwestiach, które moim zdaniem będą tutaj kluczowe. Także moi drodzy, zaczniemy od w sumie nie może najważniejszej rzeczy, bo wszystko, co tutaj powiem, jest dosyć istotne w stosunku do rozgrywki, ale zaczniemy od ECM-ów, flar i gaśnicy. ECM-y dzisiaj trwa ich przeładowanie 25 sekund, flar 20 sekund i to zostało zmniejszone analogicznie do sekund 20 i do 15, czyli 5 sekund mniej trwa przeładowanie zarówno ECM-ów, jak i flar. I co ciekawe, również ruszono gaśnicę z 25 sekund do, uwaga, 8. Także wydaje mi się, że tutaj ten zabieg jest bezpośrednio spowodowany tym, że ta gaśnica jednak wielu, wielu amatorów użytkowania nie ma. Zresztą sam się nie dziwię. Ja osobiście słyszałem, że jeden chyba z najlepszych pilotów na świecie lata na gaśnicy, co mnie bardzo zaciekawiło, ale niewątpliwie jeśli trwa 8 sekund przeładowanie gaśnic, to można się zastanowić nad chęcią ich używania w przypadku pilota bardzo, bardzo agresywnego i takiego, który naprawdę dobrze opanował sztukę latania i chowania się za różnego rodzaju przeszkodami.
To też będzie oczywiście zależne od tego, jaka mapka będzie, czy te przeszkody będą, ale to jest niewątpliwie ciekawa zmiana, szczególnie już nie mówię o samym zmniejszeniu szybkości przeładowania ECM-ów i flar, co oczywiście ludziom, którzy nie lubią helek, może się nie podobać i zupełnie rozumiem tą obawę, ale z 25 do 8 sekund zmiana gaśnicy jest na pewno godna i warta zauważenia. Moi kochani, w dalszym ciągu zmiany minimapa i to jest bardzo fajna zmiana. Minimapa będzie taka jak w Hardline, czyli będziemy mieli po prostu zaznaczone obszary, w którym można przejmować daną flagę, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Nie wiem, dlaczego jeszcze nie wpadnięto na pomysł, aby to po prostu zaimplementować. I również jeśli któryś z graczy będzie na górze, na, nie wiem, na schodach powiedzmy, albo na pierwszym, drugim piętrze, a my poniżej niego, to będziemy mieli również inną ikonkę sygnalizującą, gdzie on się znajduje, czyli zmiana typowo z Hardline'a, ale wydaje mi się, że szczególnie dla takich początkujących graczy i ogólnie później dla już bardziej doświadczonych w ferworze walki będzie po prostu wiadomo, gdzie się szukać. Dym, moi drodzy, w końcu zmiany z dymem. Mamy zmiany z dymem, które nie wiem dlaczego zajęły aż tyle czasu, aby je wprowadzić. Po pierwsze, kiedy rzucamy dym, nie widać nic, co jest za dymem, zarówno z termicznymi, jak i z noktowizyjnymi celownikami. Bajka to daje zupełnie nowe możliwości, jeśli chodzi o taktyczne rozwiązanie spraw, chociażby na moim ukochanym szturmie. W końcu to wygląda tak, jak ma wyglądać. I co najlepsze, nie można spotować przez smoka, co jest również bardzo, bardzo dobrą informacją. I co jeszcze fajniejsze, w momencie, w którym, tak jak tutaj teraz Mestre podbiega przed dym, ja go spotuję i znika w dymie, to Dorito takie, ten trójkącik, ten napis znika. Także w końcu dym jest naprawdę fajnie zrobiony i powinien być tak zrobiony od początku. Także bardzo, bardzo dobra zmiana. I teraz, moi drodzy, rzecz, która jest kolosalną zmianą w przypadku latania helikopterem i tego, co się będzie działo na takich większych mapach. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że SRAF dostał boosta. Boosta i nerfa. Tak troszkę to, troszkę to. Dlaczego dostał nerfa? Ponieważ SRAF nie ściąga na CTE helek na hita. Nie, on zadaje obrażenia krytyczne, tak jak przed chwilą zresztą zobaczyliście. Jakimś cudem udało mi się trafić cokolwiek SRAF-em na myszce, ale nieważne. Nie ściąga na hita, za to jest zdecydowanie bardziej zwrotny i dwukrotnie zwiększono jego prędkość, tutaj z wartości 15 do tej pory do 30. Zmiana bardzo, <laughs> bardzo Zastanawiająca, ponieważ z jednej strony ja byłbym w stanie pójść na taki układ, że jednak przywrócą zwrotność, manewrowność Srawa kosztem jego obrażeń, ale czy znowu zabierać aż taką opcję, jeśli chodzi o obrażenia i sprowadzać to do tego, że mamy krytyczne obrażenie i nie ściąga jednak ta rakieta, to jest dyskusyjne. Jestem bardzo ciekaw, co wy o tym myślicie. I moi drodzy, Below Radar. Below Radar, czyli coś, co było w Battlefieldzie 3, między innymi, powróciło.
Czekaj, spróbuję, ile ja mam tu spróbuję.
Powróciło. Jeśli nie wiecie, co to jest Below Radar, to już wam spieszę z wyjaśnieniem.
65 próbuję.
Below Radar to jest taki perk pasywny, czyli mamy go od samego początku.
O, tutaj mam 2 metry. 20, o.
Przynajmniej w Battlefieldzie 3 było tak, że się go miało, kiedy już się wszystkie możliwe perki i usprawnienia helikoptera odblokowało.
O, faktycznie.
I kiedy latamy poniżej 25 metrów, to nas nic nie mogło namierzać. Tak było w Battlefieldzie 3. W Battlefieldzie 4 na CTE aktualnie jest tak, że jeżeli latamy poniżej 25 metrów helikopterem, to nie namierzają nas rakiety pasywne radarowe, nie namierzają nas rakiety aktywne radarowe i heatseekery, czyli to, co mamy na przykład w pelotce, pasywne radarowe, aktywne radarowe, i to, co mamy w jetach, czyli heatseekery, pasywne radarowe, aktywne radarowe i na przykład w helkach również są heatseekery, przez co drastycznie może zmienić się obraz na dogfighty i na to, jak w tym momencie będzie wyglądały pojedynki heli kontra heli, ponieważ po prostu będzie się schodziło w dół poniżej 25 metrów i w taki sposób walczyło, przez co osoba, która ma dobrego strzelca i który potrafi trafiać TV-kami, które również mają troszkę zwiększoną manewrowność, będzie po prostu rządził.
Aj, chyba jednak to nic nie daje. To są te, które się strzelasz i one same znajdują cel, nie? O, patrz. No, tak jak mówiłem, stingery, igły i wszystko, co masz pod ręką, będzie.
Takie jest moje zdanie i po prostu wracamy do czasów latania w Battlefieldzie 3. Co należy dodać? Już Was tutaj uspokajam. Igły i stingery w dalszym ciągu poniżej tych 25 metrów będą namierzać i będą trafiać, a w przypadku jetów nie jest to 25 metrów, tylko metrów 50. Także moi drodzy, to są takie najbardziej poważne i daleko idące zmiany, które aktualnie w mechanice rozgrywki są testowane. Jako tako zmian odnośnie broni nie ma, chociaż shotguny mają delikatnie zmniejszony damage w przypadku niektórych dodatków, to też należy odnotować. I warto też wspomnieć o tym, że właśnie jest testowane nowe rozwiązania odnośnie netcode'a, jeszcze dodatkowe i jest naprawiana ta sytuacja, w której non-stop byliśmy <laughs> po jednej stronie, na przykład na rushu w obrońcach, czyli po prostu balans po skillu jest również naprawiany. Jestem bardzo ciekaw, co wy sądzicie o takich zmianach, bo te zmiany w przypadku na przykład pojazdów lotniczych, helikopterów są bardzo, bardzo daleko idące.
No i ten dym naprawdę napawa mnie optymizmem, bo to będzie w końcu miało jakikolwiek sens. Także moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie materiału. Koniecznie napiszcie mi, co sądzicie o tych zmianach. Koniecznie przetestujcie wtyczkę. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy Was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.